Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będzie to pierwszy odcinek z gry Clash Royale na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie parę walk jeden na jeden, albo możemy chwilkę zagrać na turnieju. I oczywiście zapraszam Was do zostawienia łapki w górę, jeżeli chcecie, abym kontynuował tę serię, oraz zasubskrybujcie ten kanał. Dobijamy sto subskrypcji. No i tak, no i lecimy z odcinkiem. Na sprzedaży nie ma nic ciekawego oprócz emotek yy, i innych takich kart, którym ja gram. Pierwszy deck, którym dzisiaj będziemy grać, to jest ten. To jest mój podstawowy skład. Jest w nim Electro Dragon, Mega Knight Log, yy, Elite Barbarian, Skeleton Army, Rage, Prince oraz Horda Minionów. No i zobaczymy. Najpierw zagrajmy sobie na turnieju. Dopóki pięć razy nie przegramy, możemy yy, grać. Dobra, no to widzę tutaj, że znajomi trochę nie grają za bardzo dobrze. Dobra, zobaczymy, jakiego przeciwnika nam tu wyszuka. Okej, mamy przeciwnika z dziewiątym poziomem. O, już zaczął sprytnie z mini peką. Czy coś mu to dało, to tak średnio? No nie dało, no nie dał nic. No dobrze, że nie dał tego. No teraz lecimy z kontrą, ale nie wiem, czy ta kontra coś da. O, da dużo. Widzę, że da dużo, bo zadajemy bardzo sporo damage'a. sto siedemdziesiąt cztery życia zostało. Wierzę, ojej. Tej karty nienawidzę naprawdę w tej grze, więc ach, będzie ciężko. Bo jeszcze, że ma witchkę, to jest problem. Oj, to duży problem. Może mi wieżę zniszczyć, co nie będzie za fajne. No bo cóż innego gorszego w tej grze jest jak przegrać. A najgorsze teraz z tą wiedźmą jest, że ona wypuszcza po śmierci jeszcze te trzy szkielety. To jest najbardziej wkurzające w tej grze. Mam nadzieję, że nie, nie zaszkodzi to. Ale no zobaczymy. Chyba teraz rozwalimy wieżę. No właśnie, dziewięć życia. O, i teraz rage i... Yy... No i teraz lecimy, proszę bardzo, ale tutaj się obawiam, że kolejna wieża pójdzie. Chociaż patrząc na ilość życia króla... No tak, druga wieża poszła. No trudno się mówi. On się śmieje, nie wiadomo z czego. My dajemy minion horda. Została minuta piętnaście do końca, więc...
Kurczę, akurat teraz musiał tą witchkę dać. Jak teraz to... No nie. Tak, to wiedziałem, że tak tego nie załatwię. Trzeba czekać, aż będzie podwójny eliksir, bo... Dobra, i teraz na wiedźmę. Bęk. Yy, hmm. No, ma te. No już, niestety. Bum, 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 bum. No nie, teraz musiał... Mm. Nie zniszczę mu tej wiedźmy. Ale... Szybciej, szybciej, szybciej. Cofnęło. Jeszcze mogę to przegrać. No i tak się chyba stanie. No. Nie wiem, ile odcinek będzie trwał. Zagramy sobie, no nie wiem, pięć walek na tym turnieju. Ojej. Przydałby się jakiś spell. Nie, oprócz raid. No tak to bym to roz rozwalił wszystko, ale no, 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 no nie, nie mogę. Ja moment, a logiem coś tutaj zrobię? No zrobię, ale niby za mało. No, przegrałem. No ale no niestety, no. Trudno, raz się wygrywa, raz się przegrywa. Yy, dobra, jeszcze jedną walkę sobie zagramy. Myślę, że będzie fajnie. Teraz znowu dziewiąty poziom. Oczywiście tutaj może być chyba dziewiąty albo ósmy bodajże. Chyba tak. Tak, bo to jest new season, no to nowy sezon, no to będzie od ósmego przyjmowane u Lumberjack. Ja nie lubię tej karty, bo ona jest strasznie szybka. No jeszcze balon na dodatek. Dobra, rozwalę chyba. No wyrzucił Rage'a. No właśnie, to mnie denerwuje. No. Wygra? No, wygra czy przegra? No, remis, remis był, ale teraz z elitami wychodzimy. No niestety. Kurczę, mogłem dać loga, ale no trudno, no. Ja się nie poddaję, nie martwcie się. No nie, no niestety mi zbuszuje drogę tą wieżę. Dobra, dobra, dobra. Ach, Zap. Niestety Zap odgrywa tutaj główną rolę. Zniszczone. Zniszczone na szczęście. Yy, no, żeby odcinek nie trwał za długo. No zniszczysz, zniszczysz to czy nie zniszczysz? Zaraz zobaczymy. Zaraz zobaczymy, czy yy, zniszczysz. No, może nie zniszczysz, ale może zniszczysz.
Oj, co to? Nie wiem, co to za dźwięk był, ale dziwne odgłosy ten telefon wydaje. No, trudno, trudno, no. Nie, nie, ja nie powiem trudno, no. Co się mogę powiedzieć? Masz. Ło. Dobra, prawie. Chociaż nie wiem, co komando legendy tak naprawdę, tak szczerze bym powiedział. No. Dobra, nie zniszczą na szczęście. No, sześć minut odcinka. Yy, myślę, że za chwilkę skończymy. Jeszcze jedna walka będzie. Kurczę, powierzę, no trudno. No. Zostaw go. Zostaw go. Miłuj. Dobra, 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 jest dobra, jest git, jest git. Kurczę, za mało życia ma, żeby zniszczyć. Mimo iż jest na rage'u, to i tak to nic nie dało. No, no. Musi ten, musi ten, jak on się nazywa? O, dobra, zajął się tym. Hadin. Hadin, nie ma, nie ma. Nie ma tak. Ach. Nie, no, dwadzieścia sekund, już nie ma szans, żebym tutaj coś ugrał. Ach. Najgorsze jest to, że nie ma żadnego właśnie, co by te nietoperze ugrało. Dobra, no z... o nie, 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 nie. Dobra, i tak jest koniec. No trudno, no. Zdarza się. No. Ostatnia walka i kończymy odcinek. Bo nie chcę nagrywać zbyt długich odcinków, takie po trzydzieści minut, bo mam za mało miejsca na telefonie. Jeżeli chcecie następny odcinek z Brawl Stars, zostawcie łapki w górę. To wam wszystko powiem, co i jak. Dobijcie chociaż pięć albo dziesięć łap w górę, to nagram odcinek z Brawl Stars. Lecimy. O nie. O nie. Bdziąg. Hadziąg. No tak ugrywa się średnio. Zobaczymy, no powinienem to chyba inaczej rozegrać. O, ten Ram Rider. No, Ach, no nie, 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 nie. Ach, będzie po wieży? Chyba nie. Nie, nie będzie. Jest. No to dobra, no to co teraz? Nie wiem, czy to coś da. Szczerze powiedziawszy. Minuta dwadzieścia pięć. Tak, będzie dziesięć minut odcinka. Ym, dziewiąta. No to po prostu nie rozumiem. No to jak będą trzy przegrane, no to niestety nie idzie mi. Ja dzisiaj nie grałem w tą grę, ćwiczyłem tylko trochę przed odcinkiem, przygotowywałem deck. Nic mi się nie udało zrobić. No, niestety nic mi się nie udało zrobić, więc yy, trudno. Trudno się mówi. Po prostu nie udało mi się, no i tyle. Dobra. No, zniszczyłem tą, tą wieżę, ale no coś to dało, jak dam, jak dam mu Mega Knighta. Zap. O, oddał zapa, dobra, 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 dobra. Kurczę, loga jeszcze ma. Po wieży będzie, no. Tak myślałem. Ale dobra, mamy Elity i Rage'a. No ale nie dało to nic, bo ma Walkirię. No powiedzmy, że pięć łapek w górę wystarczy, abym nagrał pierwszy odcinek z Brawl Starsów. Myślę, że częściej mogą się pojawiać te Brawl Starsy. A Clash to tak od czasu do czasu, Empire's Puzzles może też być. Dobra, koniec. Mm. Mam nadzieję, że Wam się odcinek spodobał. Trwał prawie jedenaście minut, więc to i tak jest dosyć długo. Dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku. Zostawcie łapki w górę i pamiętajcie, pięć łapek w górę, lecimy z serią z Brawl Stars. Sezonów będzie nie wiadomo ile, będzie postaram się zrobić sezon co pięćdziesiąt odcinków, to zależy jak często będę je nagrywał. Oczywiście dziękuję Wam za oglądanie, do zobaczenia i cześć. Pa pa.